Istnieje pewien paradoks, którego większość mężczyzn nigdy nie zauważa. Im bardziej starają się być dobrymi facetami, tym szybciej tracą swoją atrakcyjność. Nie dlatego, że kobiety nienawidzą życzliwości, lecz dlatego, że wyczuwają coś znacznie groźniejszego, ukrytego pod jej powierzchnią – brak wewnętrznego kręgosłupa. Machiavelli nigdy nie pisał o miłości, ale doskonale rozumiał naturę władzy człowieka. A w każdej relacji władza nie pochodzi z kontrolowania innych, lecz z umiejętności nieulegania własnemu lękowi przed stratą. Większość mężczyzn, wchodząc w relację, wysyła pewien sygnał, nieświadomie, ale bardzo wyraźnie. Jesteś moim jedynym wyborem. Nie mówią tego wprost, mówią to swoimi zachowaniami. Odpowiadają natychmiast. Przestawiają całe swoje życie pod jej grafik. Ich emocje zaczynają reagować na każdy jej komunikat albo jego brak. Machiavelli spojrzałby na to i nazwałby rzecz po imieniu. Samodegradacja pozycji. Nie dlatego, że miłość jest błędem, lecz dlatego, że w chwili, gdy oddajesz całą wartość swojego życia w ręce jednej osoby, oddajesz władzę, zanim relacja zdąży się naprawdę narodzić. Wyobraź sobie mężczyznę o imieniu David. Ma stabilną pracę, pasjonuje się wspinaczką górską, utrzymuje własny krąg towarzyski. Gdy poznaje kobietę, która go pociąga, nie czyni z niej centrum swojego wszechświata. Nie dlatego, że gra w trudnego do zdobycia, lecz dlatego, że jego życie już jest pełne. Gdy ona jest zajęta, on ma własne plany. Gdy milczy, nie wpada w panikę. To właśnie ten spokój tworzy wrażenie obfitości, a ludzie, jak zauważył Machiavelli, zawsze są przyciągani tam, gdzie tracą pełną kontrolę. Innym powszechnym błędem jest uwielbienie zamiast szacunku. Szacunek oznacza uznanie drugiej osoby jako niezależnego człowieka. Uwielbienie oznacza postawienie jej ponad sobą. Kiedy ignorujesz brak szacunku tylko dlatego, że boisz się ją stracić, uczysz ją, jak może cię traktować. Machiavelli pisał, że ludzie gardzą tymi, którzy zbyt łatwo wybaczają lekceważenie. W relacjach nie dzieje się to słowami, dzieje się emocjonalnie. A atrakcyjność zaczyna znikać w tej samej chwili, w której pokazujesz, że jesteś gotów znieść wszystko, byle tylko zostać.
Nieprzewidywalność nie oznacza chaosu. Mężczyzna z silnym wewnętrznym kręgosłupem ma okresy głębokiego skupienia na pracy, a potem momenty ciepła i pełnej obecności. Ta zmienność nie jest grą, jest naturalnym efektem życia, które ma głębię. Machiavelli rozumiał, że trwała władza nie wynika z ostentacji, lecz z tego, że inni nigdy nie są w stanie całkowicie cię odczytać. Kiedy kobieta czuje, że nie steruje twoimi emocjami, ale też nie jesteś zimny ani obojętny, pojawia się subtelne napięcie. I to właśnie ono sprawia, że relacja pozostaje żywa. Najważniejsze w tym wszystkim nie są techniki, lecz fundament. Gdy masz cel większy niż sama relacja, nie musisz udowadniać swojej wartości. Nie musisz wygrywać każdej kłótni, nie musisz błagać, by zostać. Nie musisz grać ofiary, by zasłużyć na współczucie. Machiavelli powiedziałby, że najniebezpieczniejszym mężczyzną nie jest ten, który kontroluje innych, lecz ten, który może kontrolować samego siebie. A atrakcyjność jest jedynie konsekwencją tej wewnętrznej władzy.
Jedną z najbardziej niebezpiecznych iluzji, w które mężczyźni sami siebie przekonują, jest przekonanie, że jeśli będą wystarczająco dobrzy, wystarczająco cierpliwi i wystarczająco ofiarni, relacja sama z siebie stanie się trwała. Gdyby Machiavelli był tego świadkiem, prawdopodobnie milczałby. Bo w jego myśleniu ludzie nie pozostają ze sobą z wdzięczności, lecz z powodu emocjonalnych korzyści i poczucia własnej wartości. W chwili, gdy twoja obecność staje się oczywista, gdy jesteś zawsze, bez względu na wszystko, przestajesz być wyborem, stajesz się tłem. Spójrz, jak wielu mężczyzn reaguje na konflikt. Pośpiesznie przepraszają, pośpiesznie tłumaczą, pośpiesznie naprawiają. Nie dlatego, że naprawdę zawinili, lecz dlatego, że boją się ciszy. Machiavelli doskonale rozumiał siłę pustki. Cisza nie zawsze jest ucieczką, czasem jest jedynym sposobem, by przywrócić granice. Gdy pozwalasz napięciu oddychać, zmuszasz drugą osobę, by sama zmierzyła się ze swoimi emocjami, zamiast przerzucać cały ich ciężar na ciebie. Jest taka bardzo zwyczajna historia o mężczyźnie imieniem Michael. W swoim poprzednim związku, za każdym razem, gdy dochodziło do konfliktu, to on pisał pierwszy, przepraszał pierwszy, ustępował pierwszy. Wierzył, że to oznaka dojrzałości. Efekt? Z czasem był traktowany coraz bardziej lekceważono.
W kolejnym związku Michael coś zmienił. Gdy pojawiało się konflikt, jasno wyrażał swoje stanowisko raz, a potem wracał do swojego życia. Bez cichych wojen, bez znikania, by karać, po prostu przestał umniejszać samego siebie w imię fałszywego spokoju. I paradoksalnie, ten związek był stabilniejszy. Nie dlatego, że kontrolował, lecz dlatego, że przestał wymieniać godność na chwilowe poczucie bezpieczeństwa. Machiavelli podkreślał, że władza istnieje tylko tam, gdzie są granice. W relacjach działa to tak samo. Ciepło, rozdawane bezwarunkowo, traci swoją wartość. Ale gdy ciepło jest powiązane z zachowaniem, staje się jasnym językiem. Gdy dociepiasz szacunek i ograniczasz zaangażowanie, gdy granice są naruszane, nie musisz grozić ani pouczać. Twoje działania same komunikują standardy, według których żyjesz. Jest jedna rzecz, której niewielu mężczyzn ma odwagę przyznać. Gotowość do odejścia nie oznacza chęci odejścia. Oznacza jedynie, że nie tracisz siebie, jeśli to się wydarzy. Machiavelli rozumiał, że strach przed stratą jest największą dźwignią manipulacji. Gdy kobieta czuje, że poradzisz sobie zarówno z nią, jak i bez niej, pojawia się cichy szacunek. Nie dlatego, że się ciebie boi, lecz dlatego, że nie może sterować tobą emocjonalnie. To wszystko może brzmieć chłodno, jeśli patrzeć wyłącznie przez pryzmat emocji, ale Machiavelli nie postrzegał ludzi jako istot idealnych, widział ich takimi, jacy naprawdę są. A prawda jest taka, atrakcyjność nie rodzi się z desperackiej potrzeby bycia kochanym, lecz z faktu, że nie potrzebujesz miłości, by czuć własną wartość. Gdy stoisz stabilnie na swoim wewnętrznym kręgosłupie, nie musisz walczyć o uwagę. To właśnie ta stabilność sprawia, że inni sami dostosowują się, by zostawać w twoim świecie.
Istnieje jedna niewygodna prawda, z którą Machiavelli z pewnością by się zgodził. Ludzie nie są związani obietnicami, są związani uczuciami, jakie przeżywają, będąc obok ciebie. Wielu mężczyzn próbuje budować relacje na deklaracjach, długoterminowych planach i zbyt wczesnych zapewnieniach. Wierzą, że pewność daje bezpieczeństwo. Ale zarówno na początku, jak i wtedy, gdy relacja już istnieje, to nie gwarancje podtrzymują emocje przy życiu. Podtrzymuje je poczucie, że wciąż jesteś światem, którego nie da się w pełni posiąść. Nie chodzi tu o granie w niejasność, ani o manipulację. Chodzi o to, by nie stać się emocjonalnie przewidywalnym.
Gdy każdą twoją reakcję można przewidzieć, tracisz głębię. Machiavelli zauważył, że władza słabnie w chwili, gdy przeciwnik potrafi przewidzieć każdy twój ruch. W relacjach działa to wyjątkowo wyraźnie. Jeśli ona wie, że zawsze napiszesz pierwszy, zawsze będziesz tym, który godzi, zawsze będziesz dostępny bez względu na wszystko, emocje zaczynają przesuwać się od ciekawości do obojętności. Pomyśl o mężczyźnie imieniem Andrew. Ma bardzo jasne zasady dotyczące swojego czasu i energii. Gdy jest z kobietą, którą kocha, jest w pełni obecny. Ale gdy pracuje, nie sprawdza co chwilę telefonu w poszukiwaniu potwierdzenia. Są dni, gdy jest bardzo blisko. Są dni, gdy całkowicie koncentruje się na swoim projekcie. Nie po to, by tworzyć dystans, lecz dlatego, że tak wygląda jego naturalny rytm życia. Kobieta u jego boku nie czuje się porzucona, ale też nie czuje, że ma nad nim kontrolę. I to właśnie to odczucie buduje głębszy szacunek niż jakakolwiek obietnica. Innym częstym błędem jest mylenie standardów z roszczeniami. Standardy to coś, według czego żyjesz, nie coś, czym próbujesz sterować innymi. Machiavelli rozumiał, że prawdziwa władza nie musi być ogłaszana. Gdy masz jasne standardy dotyczące tego, jak pozwalasz się traktować, nie musisz za każdym razem dyskutować, gdy są łamane. Wystarczy, że dostosujesz swoją obecność. Selektywne wycofanie w ciszy często działa silniej niż najdłuższa rozmowa. Jest bardzo realna historia o mężczyźnie imieniem Thomas. W poprzednim związku ciągle tłumaczył, dlaczego zasługuje na szacunek. Dyskutował, analizował, przekonywał. Efekt? Był wyczerpany i wciąż niesłyszany. W kolejnym związku, gdy spotykał się z brakiem szacunku, po prostu zmniejszało swoje zaangażowanie. Bez gniewu, bez oskarżeń. I ciekawe, że druga strona zaczęła sama korygować swoje zachowanie. Nie dlatego, że bała się go stracić, lecz dlatego, że zrozumiała, że jego obecność jest przywilejem, a nie domyślnym ustawieniem. Machiavelli pisał, że ludzie cenią tylko to, co wymaga od nich wysiłku, by to utrzymać. Nie oznacza to, że zmieniasz miłość w nieustanny test. Oznacza jedynie, że nie zaniżasz własnej wartości, oddając wszystko bez warunków. Gdy żyjesz w zgodzie ze swoimi standardami, zmuszasz innych do wyboru. Albo dorastają do twojego poziomu, albo sami odchodzą. A niezależnie od wyniku zachowujesz to, co najważniejsze – wewnętrzną integralność.
Istnieje jeden kluczowy punkt, który Machiavelli nieustannie podkreślał, nawet jeśli nigdy nie mówił o miłości w jej nowoczesnym znaczeniu. Ludzi nie przekonują słowa, lecz spójny obraz działań. W relacjach to sposób, w jaki traktujesz samego siebie, po cichu kształtuje sposób, w jaki inni traktują ciebie. Wielu mężczyzn wierzy, że aby być kochanym, muszą robić więcej dla kobiety, która stoi przed nimi. Nie dostrzegają jednak jednego. Tym, co kobiety obserwują najuważniej, jest to, jak zarządzasz własnym życiem, gdy jej tam nie ma. Samodyscyplina nie jest czymś, czym się chwalisz. Ona ujawnia się w małych wyborach każdego dnia. Czy dotrzymujesz obietnic, które składasz samemu sobie, czy łamiesz je przy pierwszym impulsie emocji? Czy dbasz o zdrowie, karierę, umysł, czy zaczynasz funkcjonować lepiej dopiero wtedy, gdy ktoś cię do tego pcha? Machiavelli rozumiał, że trwała władza nie może opierać się na inspiracji. Musi być zbudowana na strukturze. A mężczyzna, który posiada wewnętrzną strukturę, tworzy bardzo szczególne poczucie bezpieczeństwa. Nie bezpieczeństwo wynikające z kontroli, lecz bezpieczeństwo płynące ze stabilności charakteru. Pomyśl o mężczyźnie imieniem James. Przez długi czas pozwalał emocjom kierować całym swoim życiem. Gdy kochał, nie dbał o pracę, przyjaciół, trening. Gdy relacja się chwiała, jego świat się rozpadał. Po jednym bolesnym rozstaniu James zaczął odbudowywać siebie inaczej. Wprowadził dyscyplinę snu, dyscyplinę pracy, dyscyplinę ciała i, co najważniejsze, dyscyplinę reakcji na własne emocje. Gdy weszedł w nową relację, nie niósł już ze sobą potrzeby bycia ocalonym. I paradoksalnie, kobieta obok niego poczuła się silniej przyciągnięta, mimo że on nie robił nic wyjątkowego. Machiavelli nazwałby to cichą władzą. Gdy nie błagasz o uznania, nie musisz udowadniać swojej wartości. Gdy potrafisz być sam i nie uciekasz przed samotnością, relacja przestaje być schronieniem, a staje się wyborem. Kobiety są na to niezwykle wrażliwe. Wyraźnie czują różnicę między mężczyzną, który przychodzi do nich z wyboru, a tym, który przychodzi z potrzeby. A potrzeba, nawet najlepiej ukryta, z czasem zawsze niszczy atrakcyjność. Jest jeszcze jedna rzecz, o której rzadko mówi się wprost. Nie każda relacja jest warta utrzymania.
Machiavelli nie wierzył w ślepą ofiarność, wierzył w ochronę własnych zasobów. W relacjach oznacza to jedno. Musisz mieć dość świadomości, by rozpoznać moment, w którym związek oddala cię od samego siebie. Gdy ciągle rezygnujesz ze swoich podstawowych wartości, gdy musisz się umniejszać, by zachować spokój. Cena, którą wtedy płacisz, nie jest kłótnią, jest nią utratą własnej godności. Gdy stawiasz na wewnętrzną integralność, stajesz się trudny do zachwiania. Nie dlatego, że jesteś zimny, lecz dlatego, że masz fundament. I właśnie ten fundament tworzy zupełnie inny rodzaj atrakcyjności. Cichy, nienachalny, ale trwały. Machiavelli rozumiał, że najsilniejszą pozycję w relacji ma nie ten, kogo się kocha najbardziej, lecz ten, który potrafi odejść i nie stracić samego siebie. I paradoksalnie, im mniej ludzi jest na to gotowych, tym silniej są wciągani w orbitę twojego świata.
Gdy połączymy wszystkie te elementy w całość, jedno staje się absolutnie jasne. Machiavelli nigdy nie zachęcał ludzi do manipulowania emocjami innych. On obnażał coś znacznie bardziej niewygodnego. W każdej relacji władza zawsze istnieje, czy chcemy to przyznać, czy nie. A pierwszy, kto traci władzę, to zawsze ten, kto traci własny wewnętrzny kręgosłup. W miłości jest dokładnie tak samo. Atrakcyjność nie znika dlatego, że nie jesteś wystarczająco dobry. Znika w chwili, gdy dobrowolnie rezygnujesz ze swojej pozycji w zamian za chwilowe poczucie bezpieczeństwa. Wielu mężczyzn wchodzi w relacje z naiwnym przekonaniem, że miłość ich dopełni. Machiavelli powiedziałby jednak jedno. Wszystko, czego potrzebujesz, by czuć się kompletny, ma potencjał, by cię kontrolować. Gdy oddajesz całe swoje szczęście, poczucie wartości i wewnętrzny spokój w ręce jednej osoby, to nie jest już miłość, to jest zależność. A zależność, nawet jeśli ukryta pod płaszczem poświęcenia czy romantyzmu, z czasem zawsze podkopuje szacunek. Kluczowa lekcja nie brzmi „stań się zimny”. Nie brzmi też „bądź sprytniejszy w relacjach”. Prawdziwa lekcja jest inna. Stań się mężczyzną z niezależnym życiem wewnętrznym. Kimś, kto nie panikuje w ciszy, kto nie traci kierunku w konflikcie, kto nie umniejsza siebie tylko po to, by zostać.
Gdy masz cel większy niż sama relacja, nie potrzebujesz relacji, by udowodnić swoją wartość. Machiavelli rozumiał, że ludzi przyciąga siła, ale nie siła narzucana. Przyciąga siła samokontroli. Gdy wiesz, kim jesteś, nie musisz nikogo kontrolować. Gdy szanujesz siebie, nie musisz błagać o szacunek. A gdy potrafisz odejść bez gniewu i urazy, stajesz się kimś, kogo bardzo trudno zmanipulować. I na koniec, jeśli jest jedna rzecz, którą powinieneś wynieść z tego wideo, to właśnie ta. Nie pytaj, jak zatrzymać kobietę. Zapytaj, jak nie zgubić samego siebie, kiedy kochasz. Bo gdy stoisz stabilnie na swoim wewnętrznym kręgosłupie, odpowiedni ludzie naturalnie będą chcieli wejść do twojego świata, a ci, którzy do niego nie pasują, odejdą sami. Bez strategii, bez sztuczek. Tylko życie oparte na szacunku do samego siebie, dyscyplinie i jasnym poczuciu celu. I to właśnie, w duchu Machiavelliego, jest prawdziwym fundamentem trwałej atrakcyjności.